Faktury to gorący temat w każdej firmie, bo z jednej strony chcielibyśmy tę fakturę wystawić zaraz po tym, jak wykonamy dane zlecenie, ale powiedzmy sobie szczerze, pracy mamy na tyle dużo, że zadanie pod tytułem zalogować się do systemu księgowego, wystawić i wysłać do klienta X fakturę spada na dalszy plan. Robimy to nieregularnie, robimy to z dużym opóźnieniem. I również nieregularnie i z opóźnieniem sprawdzamy, czy płatności za wystawione faktury spływają na nasze konto w terminie, jaki na tych fakturach został zapisany. Tutaj próbujemy sobie z tym radzić, tworząc jakieś arkusze kalkulacyjne, w których notujemy kto, gdzie, kiedy, ile nam powinien zapłacić, ale bardzo często jest tak, że jest to realizowane w sposób chaotyczny, nie wiemy, którzy klienci płacą nam zwykle w terminie, a którzy tutaj regularnie opóźniają opłatę faktury. No, powiedzmy sobie szczerze, wpływa to w negatywny sposób na kondycję finansową naszej firmy. I dzisiaj chciałabym Cię zaprosić za kulisy mojego biznesu, do mojej Asany. Pokażę Ci, jak ja zorganizowałam proces wystawienia faktur i monitorowania płatności za te faktury. Jestem pewna, że będzie to inspirujące dla Ciebie. Jeśli ten temat Cię interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Zanim zaproszę Cię do Asany, spójrzmy na proces wystawienia faktury i monitorowania płatności z lotu ptaka. To, co widzisz w tej chwili na ekranie, to jest uproszczony model takiego procesu. Uproszczony, ponieważ usunęłam z niego zadania, jakie są podejmowane w sytuacji, kiedy klient nie akceptuje wykonanej pracy. Usunęłam też aktywności podejmowane w sytuacji, kiedy klient nie opłaci faktury na czas. Chciałam tutaj w tym modelu pokazać Ci taki najbardziej standardowy scenariusz, kiedy wszystko przebiega zgodnie z ustalonym procesem, zgodnie z planem. Musisz wiedzieć, że w przypadku mojej firmy moment wystawienia faktury jest skorelowany z usługą, której ta faktura dotyczy. I tak, w przypadku usługi wdrożenia jest to dosyć długi proces obejmujący kilka miesięcy. Ta faktura jest wystawiana kilkukrotnie za wykonaną pracę w danym etapie. W przypadku innych usług, takich jak audyt Asany czy warsztaty szkoleniowe z Asany, ta faktura jest wystawiona na początku, z góry, przed wykonaniem danej usługi. W związku z tym tutaj w tym modelu widzisz dwa punkty wejścia do tego procesu wystawienia faktury i monitorowania płatności. W przypadku usługi wdrożenia, tutaj pierwszym zadaniem koordynatora jest przygotować rozliczenie etapu bądź też rozliczenie godzin, różnie to wygląda w przypadku różnych klientów, i wysłać to rozliczenie do klienta z prośbą o akceptację tego rozliczenia. Akceptacja klienta jest warunkiem koniecznym i obowiązkowym do tego, żeby można było wystawić fakturę za wykonaną pracę. W związku z tym koordynator właśnie wykonuje to zadanie i kolejne zadanie, które tutaj jest, to akceptacja, którą to akceptację wykonuje klient. Więc tutaj w tym torze klienta jest zadanie pod tytułem zaakceptować rozliczenie etapu. Klient ma na to określony czas, koordynator czeka na otrzymanie odpowiedzi od klienta. Z chwilą, kiedy przychodzi ta odpowiedź, mamy akceptację wykonanej pracy, to kolejnym zadaniem, które należy do administracji, jest wystawić fakturę i wysłać ją do klienta. I to jest to zadanie, które widzisz tutaj. Kolejne zadanie to jest zadanie znowu w torze klienta, zadanie pod tytułem zapłacić fakturę. Ma klient określony czas na opłacenie tej faktury, a administracja monitoruje, czy ta płatność nastąpiła, czy też nie. Jeżeli nastąpiła, to kończy to tym samym przebieg tego procesu dla tej konkretnej faktury. Kolejny etap wdrożenia, kolejna faktura, przechodzimy tę samą ścieżkę. W przypadku usługi audytu bądź też warsztatów szkoleniowych, tak jak wspomniałam wcześniej, ta faktura jest wystawiana z góry przed realizacją tej usługi. Faktura jest wystawiana na etapie realizacji procesu sprzedażowego. Nagram dedykowany materiał, w którym pokażę Ci, jak ten proces sprzedażowy zorganizowałam w swojej Asanie. I w związku z tym nie ma tutaj potrzeby ani możliwości zaakceptowania wykonanej pracy, bo ta praca nie jest jeszcze wykonana. A skoro tak, to ten punkt startu od razu wchodzi nam do zadania zatytułowanego wystawić i wysłać fakturę realizowanego przez administrację. Nie realizujemy tych pierwszych zadań, od razu nam to wskakuje tutaj. Faktura jest opłacana i wtedy z poziomu procesu sprzedażowego podejmowane są kolejne działania związane już z realizacją tej usługi. Proces wystawienia faktury i monitorowania płatności został w Asanie zapisany w formie dedykowanego projektu, który widzisz w tej chwili na ekranie. Ja z tego projektu korzystam w kilku widokach. Tym najważniejszym dla mnie widokiem jest widok tablicowy. Zaraz powiem Ci dlaczego. W widoku tablicowym został odwzorowany ten proces, który zademonstrowałam przed chwilą w Miro. Tutaj jedna faktura to jest jedno zadanie i omówię tutaj, jak to wszystko zostało skonstruowane w oparciu o usługę wdrożenia, bo to będzie najbardziej interesujące dla Ciebie. Tak jak wspomniałam, w przypadku usługi wdrożenia my już na początku wiemy, w których momentach będzie ta faktura wystawiana. W związku z tym w projekcie usługi wdrożenia dla konkretnego klienta mamy zapisane zadania związane z fakturami. Oczywiście to, co widzisz na ekranie, to jest projekt usługi wdrożenia dla klienta A, ograniczony tylko do rozliczeń finansowych. Nie ma tutaj innych zadań. Myślę, że nagram dedykowany materiał wideo, w którym pokażę Ci, jak taki proces realizacji usługi mogły być opisane w Asanie. Natomiast patrząc z perspektywy faktur, to w tym projekcie mamy te faktury zapisane. Każde zadanie jest współdzielone z projektem faktury. Stąd na te same zadania ja mogę patrzeć z dwóch perspektyw. Z perspektywy konkretnego klienta, konkretnej usługi wdrożenia. Mogę w razie, gdyby to było konieczne, z tego miejsca zmieniać datę, kiedy dany etap prac będzie ukończony, a z drugiej strony mogę patrzeć na wszystkie faktury z wszystkich usług wdrożeniowych, jakie realizuję właśnie w tym projekcie faktury, bo będzie to tutaj zapisane. Pomaga mi w tym, tak jak wspomniałam, możliwość współdzielenia zadań między projektami. I takie zadanie, ono już jest znane wcześniej i ono sobie czeka tutaj w tej pierwszej kolumnie, oczekuje na zakończenie pracy. I tutaj pierwsze działanie, jakie jest podejmowane w tym projekcie faktury, realizuje Asana dzięki regule, która monitoruje datę wykonania tego zadania. Ona jest ustawiona na koniec prac, które będą rozliczane przez fakturę. W momencie, kiedy nadchodzi ten dzień, to Asana sama, ja teraz to zrobię w imieniu Asany, przesuwa to zadanie do kolumny oczekuje na akceptację klienta. I tutaj w tym miejscu koordynator realizujący usługę wdrożenia dla konkretnego klienta ma za zadanie przygotować takie podsumowanie i wysłać do klienta. I tutaj inna reguła, którą pokażę Ci za chwilę, tworzy w tym zadaniu komentarz z informacją dla koordynatora, gdzie znajdzie treść wiadomości, szablon tak naprawdę tej wiadomości, jaką ma wysłać, pisząc to rozliczenie, tak żeby tutaj trzymać się pewnych standardów komunikacji z klientem. I teraz, kiedy zadanie znajduje się w tej kolumnie, to zadaniem koordynatora jest po pierwsze przygotować to rozliczenie, po drugie wysłać je do klienta, a po trzecie uzyskać akceptację. Więc jeżeli nie ma tej akceptacji, to to zadanie jest cały czas w tej kolumnie i rolą koordynatora jest tę akceptację uzyskać. Z chwilą, kiedy mamy akceptację klienta, zgodę na wystawienie faktury, koordynator przesuwa to zadanie do kolumny faktury do wystawienia. I tutaj w tym kroku administracja wystawia fakturę i wysyła ją do klienta. Administracja jest zobowiązana do tego, żeby w tym zadaniu wprowadzić po pierwsze numer wystawionej faktury, a po drugie, jeżeli ta kwota nie została gdzieś wcześniej wprowadzona, bo jest znana, tak się może w mojej firmie zdarzyć, to jest zobowiązana tutaj wprowadzić też kwotę, jaka została zapisana na fakturze, kwotę netto. Z chwilą, kiedy zadanie trafi do tej kolumny oczekuje na płatność, tutaj wydarza się kilka rzeczy. Po pierwsze, zmienia się temat zadania.
Bo tutaj pojawia się numer faktury, żeby można było bardzo łatwo w systemie bankowym wyszukać właśnie po tym numerze faktury odpowiednią płatność od klienta. Po drugie, zmienia się data wykonania zadania na ten termin opłacenia faktury. Wiemy, jakie są terminy opłacenia faktur w naszej firmie, więc jesteśmy w stanie tutaj wyliczać tę datę i ją odpowiednio wprowadzać. Dodatkowo zostaje wypełnione pole termin wystawienia faktury. To jest data, kiedy zadanie trafiło do kolumny oczekuje na płatność, bo tutaj założyliśmy, że wystawienie faktury, wysłanie faktury i przesunięcie zadania do kolumny oczekuje na płatność odbywa się właśnie w tym samym dniu, więc możemy takie uproszczone założenie przyjąć. I teraz tutaj czekamy na opłacenie tej faktury przez klienta. Możemy to monitorować w banku. Kiedy widzimy już płatność w systemie bankowym, to możemy to zadanie przesunąć do kolumny zapłacona. Zaraz to zrobię, żeby Ci zademonstrować, co wtedy się wydarza. Natomiast kiedy mija termin, który został tutaj zapisany w zadaniu, to dedykowana reguła dzień po terminie płatności w zadaniu tej faktury ustawia komentarz przypominający o konieczności wysłania monitu. Jest też tam link do szablonu maila, jaki tutaj ma być wysłany. I podobnie jest po 3 dniach od wystawienia faktury. Jeżeli ten pierwszy monit nie będzie miał efektu, czyli jeżeli klient nie ureguluje tej faktury w trybie natychmiastowym, to 3 dni później idzie kolejny monit. W momencie, kiedy klient ureguluje płatność, zadanie przenoszone jest przez administrację do kolumny zapłacona, co wiąże się z tym, że jest oznaczone jako ukończone. Ponieważ mam tutaj aktywny filtr na faktury opłacone, to takie zadanie już tutaj nam z widoku znika. Ale oczywiście mogę do niego wrócić w dowolnym momencie, usuwając ten filtr tutaj. Więc jak widzisz, jeden rzut oka na tę tablicę sprawia, że ja widzę, ile tych faktur czeka na zakończenie pracy, ile czeka na akceptację klienta, ile czeka na wystawienie, ile czeka na płatność, a ile jest opłaconych. Więc ja mam jedno miejsce, w którym mogę kontrolować, na jakim etapie są wszystkie wpływy finansowe dla mojej firmy. Kiedy mogę się spodziewać konkretnej płatności i na jaką kwotę. Wspomniałam, że pokażę Ci jeszcze tę jedną dodatkową regułę, która tutaj powoduje, że dzieją się dodatkowe rzeczy w tym zadaniu skorelowanym z konkretną fakturą do zapłacenia. To jest dokładnie ta reguła, którą widzisz w tej chwili. Jest ona dosyć rozbudowana, bo obejmuje te wszystkie etapy, przez które przechodzi faktura w tym całym procesie wystawienia faktury i monitorowania płatności za tę fakturę.
Wspomniałam wcześniej, że najczęściej w projekcie faktury korzystam z widoku tablicowego. Podałam Ci przed chwilą powody, dlaczego tak jest. Natomiast w tym samym projekcie możesz mieć inne widoki, które pokażą Ci informacje o fakturach z innej perspektywy. Drugi widok, z którego korzystam, to jest widok klienci, który prezentuje mi te faktury pogrupowane według klientów, których one dotyczą. I tutaj wtedy ja mogę patrzeć, ile tych faktur było dla danego klienta, ile z nich jest opłaconych, na jaką kwotę, ile jeszcze nie jest opłaconych. Mogę też dzięki wykorzystaniu formuł monitorować, jaki był czas opłacenia faktury, ile tych faktur zostało opłaconych w terminie, a ile tych faktur zostało opłaconych z opóźnieniem i w związku z tym mogę z tego wyciągać wnioski odnośnie danego klienta, czy chcę z takim klientem współpracować, czy też nie. Trzeci widok, z którego bardzo często korzystam w projekcie faktury, to pulpit nawigacyjny, który prezentuje te dane o fakturach w formie graficznej. Szczególnie Twojej uwadze polecam ten wykres poniżej, który mówi, jaki jest średni czas zadania w określonym statusie. I tutaj nie będzie zaskoczeniem wysoki słupek w statusie oczekuje na zakończenie pracy, no bo tutaj ten czas jest determinowany przez ilość czasu potrzebnego na wykonanie danego etapu wdrożenia. Natomiast jeżeli będziemy widzieć duży słupek w statusie oczekuje na akceptację klienta, to może to znaczyć, że albo klienci nie akceptują wykonanej pracy, czyli jest jakiś problem z jakością wykonania tej pracy, albo też jest problem z komunikacją, z kontaktem z klientem. Więc tutaj wtedy warto się zastanowić, co możemy zrobić, żeby to wąskie gardło tutaj zniwelować. Nie powinien być wysoki słupek związany z wystawianiem i wysyłką faktur, no bo tutaj ile tego czasu trzeba, żeby wystawić i wysłać fakturę? Niewiele. Kolejny słupek mówi, ile tego czasu zadanie spędza w etapie oczekiwania na płatność, więc znowu wysokość tego słupka będzie uzależniona z jednej strony przez czas, jaki klientom dajemy na opłacenie faktury, więc tutaj może być domyślnie ten tydzień, 2 tygodnie, w zależności od tego, jak to u Ciebie wygląda, ale jeżeli ten słupek wykracza poza tę wartość, no to znaczy, że mamy dużo klientów, którzy w terminie nie płacą, więc warto też się zastanowić, co możemy w związku z tym zrobić. Jak widzisz, z pulpitu nawigacyjnego możesz również wyciągnąć wiele cennych wniosków na temat procesu wystawienia faktury i monitorowania płatności. Wniosków, które spowodują, że będziesz ten proces w jakiś sposób zmieniać, ten proces albo inne procesy, które mają wpływ na ten proces. To wszystko, co dla Ciebie przygotowałam w tym materiale wideo. Mam nadzieję, że był on inspirujący dla Ciebie i że pokazałam, że Asana może naprawdę zmienić wiele w sposobie zarządzania Twoją firmą, w sposobie, jak działają Twoje biznesowe procesy.
Jeśli chcesz, żebym pokazała jakiś inny proces z mojej Asany, napisz koniecznie w komentarzu, co to miałoby być. Zobaczymy, co da się zrobić.